Serdecznie zapraszamy mieszkańców gminy Głubczyce do segregacji odpadów komunalnych powstających na terenie nieruchomości zamieszkałych, jak i nieruchomości niezamieszkałych. Segreguj odpady, to się naprawdę opłaca. Segregacja odpadów to mniejsza ilość odpadów komunalnych, korzyści dla Ciebie, a przede wszystkim środowiska naturalnego. Głównymi korzyściami płynącymi z segregacji odpadów to ograniczenie ilości odpadów, które trafiają na składowiska. Segregacja odpadów to czystsze środowisko, a dla nas, dla mieszkańców, czystsza przestrzeń niezbędna do życia. Należy wspomnieć, że selektywna zbiórka jest źródłem surowców wtórnych, których ponowne przetworzenie wymaga najczęściej mniejszego nakładu materiałów i energii niż w przypadku produkcji surowców pierwotnych, a sam odzysk odpadów ogranicza zużycie surowców naturalnych. Segregacja odpadów to oszczędności finansowe, czyli zmniejszenie wydatków gospodarstw domowych. Dla Ciebie, mieszkańca, segregowanie odpadów komunalnych to niższa stawka za gospodarowanie odpadami komunalnymi, a jeśli jesteś właścicielem nieruchomości zabudowanej budynkiem mieszkalnym, jednorodzinnym i kompostujesz bioodpady w przydomowym kompostowniku, to dodatkowo przysługuje Ci kolejne obniżenie opłaty. Czy zdajesz sobie sprawę, że średni czas rozkładu plastikowej torby wynosi około 400 lat, a butelki PET od 10 do 1000 lat? Puszki aluminiowej od 50 do 200 lat? A czy wiesz, że właśnie Twoja selektywna zbiórka ogranicza zużycia energii, wody i zanieczyszczenia powietrza? Pamiętajmy, segregując wyrzucamy czyste butelki typu PET zgniecione i ponownie zakręcone. Wyrzucamy plastikowe opakowania, pojemniki, kubki, folie, woreczki foliowe, reklamówki. Nie wyrzucamy styropianu, opakowań po farbach, chemikaliach, oleju, folii budowlanej i z gospodarstw domowych. Pamiętajmy, segregując wrzucamy opakowania ze szkła bezbarwnego i kolorowego, bez zakrętek i zawartości. Wrzucamy stłuczkę szklaną wolną od zanieczyszczeń metalami i tworzywami. Nie wyrzucamy luster i szkła zbrojonego, fajansu i porcelany, zużytych żarówek i lamp jarzeniowych, zakrętek, kapsli i korków.
Segregujmy śmieci, pomóżmy środowisku, pomóżmy swojej miejscowości, pomóżmy sobie. Pamiętaj, segregacja odpadów to czyste środowisko dla nas i przyszłych pokoleń. Zadbajmy o to wspólnie.